Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.
Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest piątek, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzejdzie o szóstej dwadzieścia osiem, a zajdzie o osiemnastej czterdzieści sześć. Imieniny obchodzą Filipa, Eustachy i Renata. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień przedszkolaka. Motto na dziś? Człowiek uczy się mówić bardzo wcześnie, milczeć zaś bardzo późno. Aleksander Drożdżyński. trzysta osiemdziesiąte pierwsze wydanie codziennika motywacyjnego. Zapnijcie pasy i jedziemy. W wielu systemach rozwojowych jest taka obecna technika, która łączy aktywną wyobraźnię, wizualizację z pewnym planowaniem i z pewnym oczekiwaniem. I to jest swoistego rodzaju mapa, żebyśmy mogli dochodzić do celu, osiągać, zdobywać. Jak powiedział profesor Królicki w jednym ze swoich nagrań zatytułowanym Programy sukcesu, kto nie wie, gdzie idzie, tam nie dojdzie. Koniec, kropka. Nie wiesz, dokąd zmierzasz, to tam nie trafisz. Dziś będę namawiał cię do skorzystania z pewnej techniki, techniki, która jest naprawdę petarda i która przynosi wiele dobrostanów. Techniki, którą możesz połączyć ze swoim oczekiwaniem na to, co chcesz, aby w twoim życiu się wydarzyło, oś-, co chcesz osiągnąć, zdobyć i tak dalej. Posłuchaj bardzo uważnie. Usiądź bardzo wygodnie i zastanów się, gdzie chciałabyś albo gdzie chciałbyś być od dziś za rok, za dwanaście miesięcy, dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Gdzie byś chciała być, co byś chciała albo chciał robić, w jakich okolicznościach się będziesz znajdował albo znajdowała, co będziesz robił, robiła, co się odpali w twoim życiu właśnie wtedy, dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. My jako ludzie zdobywamy, osiągamy, chcemy dochodzić do celów, chcemy zmieniać, przemodelowywać, chcemy być szanowani, chcemy pozyskiwać, chcemy się spełniać. I to jest super, bo taka jest nasza ludzka natura. My chcemy zdobywać, osiągać, mieć, chcemy być szanowani i tak dalej, i tak dalej. Jednakże niewielu zdaje sobie sprawę, żeby większość rzeczy w naszym życiu odpaliła zgodnie z oczekiwaniami. Trzeba na nie czekać, to A, a B, trzeba je zaplanować i trzeba wiedzieć, co się chce osiągnąć, zdobyć, przemodelować. dwanaście miesięcy to z jednej strony dosyć mały, a z drugiej strony potężny zasób czasu. Na wprowadzanie zmian, na osiągnięcie celów, na wdrożenie czegoś w życie. dwanaście miesięcy to pełen rok, dwanaście pełnych miesięcy. Nie ma znaczenia, że mamy dwudziestego września. Więc zastanów się, wyobraź sobie, gdzie byś chciała być albo chciał być, co robić, z kim robić, gdzie pracować, co osiągać, jak wyglądać i tak dalej. Dokładnie do dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
I jeżeli to zrobisz, to mam do ciebie prośbę, weź sobie kartkę, pióro, długopis, cokolwiek i spisz to. Dokładnie spisz, jak wyobrażasz sobie swój dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To jest naprawdę ultra ważne. I jeżeli to zrobisz, przeczytaj to na głos, czy faktycznie to, co ci podpowiada twój umysł, twoja wyobraźnia jest spójna z twoimi oczekiwaniami na poziomie fizycznym, na planie fizycznym tu i teraz. I jeżeli tak jest, odwróć tę kartkę o sto osiemdziesiąt stopni i teraz uwaga, bardzo ważna czynność, naprawdę jedna z najważniejszych czynności, to będą zasoby, to będą te rzeczy, które należy zrobić, aby ten dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego był dokładnie taki, jaki został opisany przez ciebie na poprzedniej stronie. Zasoby, co masz, co musisz zrobić, jak należy się zachować, gdzie zadzwonić, co wysłać, jak przemodelować, nabyć jakich umiejętności, jakich patentów, skilli, żeby to cię doprowadziło. Rozumiesz? Wiele osób wymyśla sobie coś w swoich głowach, że na przykład o, chciałabym albo chciałbym mieć nowy samochód, tam za pięć miesięcy czy sześć. No i fajnie, jest, ja się jaram, jak ktoś coś sobie pozyskuje i spełnia swoje marzenie, to nie ma nic piękniejszego w ludzkim życiu. Jednakże na tej myśli tylko się kończy i wielu potłuczonych przez tak zwane prawo przyciągania, które zostało przez nich źle zrozumiane, zaczyna i kończy wyłącznie na myśli, czyli wymyśla sobie coś w głowie, że no, nowy samochód i puszcza kwantową intencję i czeka na co? Na oklaski, na to, że się samo zarobi, samo się zadzwoni do dealera, samo się przeorganizuje zasoby finansowe, sam się znajdzie leasing albo odpowiednia ilość gotówki, żeby to auto kupić i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Nie sztuka jest, żeby wymyślić coś w swoim umyśle i puścić kwantową intencję. Sztuką zaś, naprawdę potężną sztuką, ale polecam ci na z całej siły, jest zebranie zasobów, opisanie tego procesu, uświadomienie sobie, co jest konieczne, jakie kolejne kroki trzeba wykonać, aby no, na przykład ów podcastowy samochód pozyskać za rok o tej porze. I tak jest dokładnie ze wszystkim. Zobacz, jeżeli nie odpowiada ci twój wygląd w lustrze, no na przykład masz gabaryt dwa iks el, tak jak ja jeszcze niedawno miałem, to stojąc przed tym lustrem zdajesz sobie sprawę, że no dobra, coś trzeba z tym zrobić. Jest wygląd, który nie odpowiada mi i trzeba się wziąć za siebie. I zobacz, jaki jest kolejny krok. Czy to jest tylko puszczenie kwantowej intencji i w ogóle powiedzenie sobie, że mm, przyciągam szczupłą sylwetkę, czy jednak trzeba wziąć przysłowiowe dupsko w troki, zmienić nawyki żywieniowe, wprowadzić jakieś ćwiczenia i tym podobne rzeczy. Naprawdę, to jest bardzo ważne. Zebranie zasobów.
I uświadomienie sobie, jak trzeba ich używać w drodze do celu. Jednak tak jak ci powiedziałem, z przerażeniem zauważam, rozmawiałem o tym na temat, na ten temat z Tomkiem Kućmą ostatnio, rozmawiałem ostatnio na ten temat z profesorem Królickim. Potłuczeni przez sekret, przez prawo przyciągania. Kwantowa intencja, pomysł i samo się zrobi. Ja nie wiem jak, ale się zrobi. No kurczę, jak nie wiesz jak, to się nie zrobi. Jeżeli chcesz to zrobić, to musisz nabyć kompetencji, musisz zebrać zasoby, musisz się skupić na procesie, który jest od tej chwili do momentu, kiedy wymyśliłaś albo wymyśliłeś sobie, jak to osiągnąć. Jeżeli jesteśmy teraz na drugiej stronie tejże kartki, to spisz te wszystkie zasoby. Jak ci się wydaje, jakie kroki należy podjąć, co należy się, czego należy się dowiedzieć, gdzie zadzwonić i tak dalej. Wszystkie te kroki, które będą cię prowadziły do celu, twoim zdaniem, na poziomie świadomym. Oczywiście ten plan, te zasoby, które zostaną przez ciebie wypisane, będą na jakimś etapie A weryfikowalne, dwa całkowicie inaczej przemodelowane. No bo zobacz, rok to duży zasób czasu, dwanaście miesięcy. Nie wiesz, co się wydarzy za dwa, za trzy, za cztery miesiące. Być może ten cały twój plan zrealizuje się dużo szybciej z jakiegoś powodu, bo nastąpią takie okoliczności, takie zdarzenia, że będziesz mogła albo mógł wdrożyć go dużo szybciej niż te dwanaście umownych miesięcy. Ale żeby to miało miejsce, cytując raz jeszcze profesora Zbigniewa Królickiego, jeżeli nie wiesz, dokąd zmierzasz, to tam nie dojdziesz. Ale żeby dojść gdzieś, żeby coś pojawić się w jakimś miejscu, żeby coś osiągnąć, trzeba mieć plan, trzeba sobie uświadomić, co należy zrobić w kolejnych krokach. Zobacz, to jest bardzo podobny case do tego, jak siedzisz w domu, na przykład w Krakowie i wymyślasz sobie, że pójdziesz do galerii handlowej. I teraz powstaje proste pytanie. W Krakowie, w tym mieście jest kilkanaście galerii handlowych. Do jakiej galerii? No więc już masz pomysł, no strzelam teraz, Galeria Serenada, no w porządku. I teraz musisz sobie odpowiedzieć. Często dzieje się to bardzo mechanicznie, no bo pewne rzeczy wiesz. Jak tam się dostać, jakim autobusem, tramwajem dojechać, jeżeli jedziesz autem, to którą trasą i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest twój zasób, czyli wiedza, którą musisz wdrożyć w życie, żeby się w owej galerii znaleźć, czyli jak, jaki tramwaj, jaki autobus, którędy pojechać, żeby na przykład ominąć korki, żeby nie stać tu, żeby nie stać tam, a być może tu jest remont, a być może to. Rozumiesz? Zaplanowanie procesu. I wtedy istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli wymyśliłeś albo wymyśliłaś sobie w głowie, że chcesz oto być dzisiaj w galerii Serenada w Krakowie, no to wdrażasz ten plan w życie. I analogicznie jest z tym, o czym ci teraz mówię. Jeżeli masz spisane na stronie A swój cel, swoje, gdzie chciałabyś być, co robić, gdzie byś chciał być, jak pracować, jak wyglądać i tak dalej, nie ma to żadnego znaczenia co. To jest twój cel. Ale po drugiej stronie ultra ważne są twoje zasoby, czyli wszystko to, czego użyjesz, żeby tam dojść. I teraz uwaga, wypisanie samo z jednej strony swojego celu, a z drugiej samych zasobów niewiele zmieni. Nadal to będzie kartka, prawdopodobnie A cztery, zapisana ze strony A i ze strony B.
I teraz najważniejszy patent ever, o którym zapomina dziewięćdziesiąt procent ludzi. To tak jak rozmawialiśmy, czy z profesorem Królickim, czy z Tomaszem Kućmą, potłuczonych przez sekret. To, że zostało napisane to przez ciebie na kartce, to niewiele zmienia. Absolutnie nie zmienia, śmiem twierdzić nawet nic, czyni wielką krzywdę planecie, bo zmarnowałaś albo zmarnowałeś kartkę A cztery, która pochodzi z drzewa, które kiedyś ktoś zasadził. I teraz, żeby to miało sens, żeby to zadziałało, weź stronę B tejże kartki i zastanów się, które kroki i od jakiego czasu, czyli od dziś, od jutra zaczniesz wykonywać, żeby sukcesywnie za dwanaście miesięcy od dziś być w tym miejscu, które zostało opisane na stronie A. Naprawdę realizacja celów, materializacja, manifestacja nie polega tylko na siedzeniu, na wydawaniu zapachów i myśleniu, medytowaniu, bo naprawdę, uwierz, rozmawialiśmy o tym bardzo długo z profesorem Królickim. Wielu właśnie tak myślało, że oni sobie pomedytują i się wydarzy. Ja toczyłem dysputę ostatnio z pewną panią, która napisała do mnie maila. Napisała do mnie pani maila, że w ogóle łysy, co ty gadasz, ja słucham twoich podcastów, a tutaj negujesz manifestację, że manifestacja nie istnieje. Otóż nie, ja jestem wielkim, że tak powiem, orędownikiem manifestacji. Rzeczy niemożliwe potrafię zmanifestować w zatrważająco krótkim tempie. Jednakże jest jeden przyczynek. Oprócz manifestacji, puszczania kwantowej intencji, osiągnięcia czegoś, zdobycia bycia, należy działać. Koniec, kropka. I owa pani powiedziała, nie masz racji i zaczęliśmy wymieniać się mailami. I ja zawsze uwielbiam takie rozmowy, naprawdę uwielbiam z całej siły takie rozmowy, bo zastanawiam się, co w drugiej stronie powoduje, że ktoś decyduje się na wyłącznie puszczanie kwantowej intencji, a nie na puszczenie tejże, bo ona jest ultra ważna i na działanie. Więc użyłem małego podstępu. Mówię, dobrze, to więc zróbmy mały eksperyment, jeżeli się na niego godzisz. Pani odpowiedziała, oczywiście godzę się. Zrób tak, żeby od dziś za dwanaście miesięcy, gdzie codziennie będziesz puszczała kwantową intencję, będziesz skupiona, będziesz medytowała, będziesz w ogóle robiła wszystko to, co robisz, bez wykonywania żadnego, ale to żadnego działania. Dowolnie wybrany dealer samochodów w twojej okolicy za rok przyprowadził ci auto pod dom. No i cisza, pani się nie odzywa. No więc ja zaczynam mm, drążyć temat. Mówię, halo, no jeżeli kwantowe intencje, puszczanie tejże samej, jesteś tak pewna, że nie należy nic robić poza tym, tylko siedzieć i medytować i skupiać się i puszczać kwantową intencję, gdzie jesteś? Pani się odezwała po kilku godzinach. Mówi, no ale no jak to? No tak to. I jeżeli ten wybrany przez ciebie dowolny dealer bez żadnej twojej akcji, bez żadnej, przyprowadzi ci nową furę pod dom, to robimy tak. Ja staję na rynku o godzinie dwunastej w prime time w lipcu w Krakowie pod pomnikiem Adama Mickiewicza, nago, tańczę kankana i trzymam tabliczkę. Nie będę opowiadał bzdur w internecie. Jeżeli zaś tak się nie wydarzy, To stajesz ty i robisz dokładnie to samo. Dostałem odpowiedź, że jestem cham i prostak i tak w ogóle się nie robi. No więc odpowiedz sobie na proste pytanie, gdzie chcesz być za rok, za dwanaście miesięcy od tej chwili? Za dwanaście miesięcy od tej chwili, gdzie, gdzie chcesz być? Zbierz to, napisz to bardzo precyzyjnie, bo to jest bardzo dobra pożywka dla twojej podświadomości. Na stronie B wypisz zasoby, kroki, które należy podjąć. I teraz dobrze byłoby, i to poleca wiele systemów rozwojowych, żeby mieć tę kartkę ze sobą cały czas, żeby jakby nie to, że stracić z oczu swojego, swój cel, czy tam swoje zmiany, czy wyjście z deficytów, czy tylko cokolwiek. To jest taki ultramotywator. Kiedy wyciągniesz to i czytasz stronę A i wiesz, że z jakiegoś powodu to, co zostało napisane przez ciebie na tejże stronie, jest ważne. Jest ważne dla ciebie na poziomie świadomym, w życiu twoim na niebieskiej kulce. Następnie odwracasz kartkę i zastanawiasz się, które kroki jeszcze należy podjąć, które przemodelować, jak zrobić. I naprawdę te kroki ze strony B, te wszystkie twoje zasoby, te wszystkie użycia twoich umiejętności, patentów, skilli jest turbo ważne, żeby to robić. Żeby nie dołączyć do tego tabunu ludzi potłuczonych przez sekret, tych wszystkich wierzących w to, że przez puszczanie kwantowej intencji i nierobienie absolutnie niczego, wszystko w ich życiu odpali. I wtedy naprawdę zmienia się wiele. Przede wszystkim to, że masz zapisany cel, to jest podstawa. Dwa, że on jest ważny dla ciebie. B, że masz systematykę działania, czyli wypisane punkty, kroki, twoim zdaniem, które należy wdrożyć w życie, żeby to odpaliło. Zmienia się wszystko. Taki mały deal z tobą i ze mną. dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. mediteusz małpa gmail kropka com. Za rok o tej porze. Ja już teraz wpisuję tę datę w kalendarz, żebym za rok, jak wszystko dobrze pójdzie, a mniemam, że pójdzie, będziemy mogli się spotkać w codzienniku motywacyjnym, tam w którymś wydaniu i pogadać na temat spełniania właśnie marzeń, realizacji celów, procesu i tego wszystkiego, na czym dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi na tym kanale zależy. Zróbmy taki deal. Naprawdę będą nagrody, będą jakieś książki, będą, nie wiem co jeszcze będzie, bo to rok czasu, szmat czasu. Ale ten szmat czasu możesz wykorzystać naprawdę do tego, żeby za rok o tej porze zdob-, zdobyć, osiągnąć, być w jakimś miejscu, wyglądać, czuć się i tak dalej. Jednakże pamiętaj cały czas o tym, że to nie tylko magiczna kartka zapisana ze strony A i strony B, tylko systematyczne działanie, które zostanie opisane na drugiej stronie. Kwantowa intencja niech idzie najwyżej, jak tylko może. Niech ci się odpala, niech ci się spełnia. Medytacja zapewni ci spokój, znalezienie rozwiązań i działaj. Działaj według strony B. Zmieni się naprawdę wszystko. Zróbmy taki deal. dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Czekam.
Tego dnia na maile. Ciekawy jestem tak naprawdę swojej łysej ciekawości, ile osób wytrwa dwanaście miesięcy, ile podejmie dziś rękawice i wytrwa przez pełnych dwanaście miesięcy, przez pełen rok do dwudziestego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapisałem to w kalendarzu na przyszły rok. I mam nadzieję, że będzie wielu tych, którzy kurczę osiągnęli, zdobyli, doszli. Czego tobie, tobie i tobie i sobie z całej łysej siły życzę. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Jaram się. Dzięki. Naprawdę. Prowadzę korespondencję od jakiegoś czasu z Buy Coffee i naprawdę będzie dużo fajnych, różnych ciekawości w Buy Coffee. Także Buy Coffee raz jeszcze dzięki, kawowicze dla was również. Słuchajcie, co się czyni. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jutro, dwudziestego pierwszego września roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, Mediteusz kończy pięćdziesiąt lat. Pół wieku, rozumiecie? To nie, niesamowite. Więc wymyśliłem coś takiego, co by tu zrobić, żeby, żeby fajnie uczcić. Oczywiście to będą jakieś imprezy, tutaj jakieś inne spotkania i tak dalej, ale słuchajcie, robimy taki deal na wiedza mediteusz kropka p l. Wszystkie produkty cyfrowe, wszystkie produkty cyfrowe poza rokiem zdobywcy, no umówmy się, bądźmy poważni, bo szanujmy tych, którzy przystąpili. Od dziś, od piątku, od szóstej rano, od dwudziestego września do niedzieli do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć są przecenione o pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent. W koszyku należy wpisać pięćdziesiąt cyfrą pięć i zero i wszystkie produkty cyfrowe będą tańsze o połowę. Oczywiście, tak jak powiedziałem, z wyłączeniem roku zdobywcy. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Bardzo wam dziękuję, że jesteście. Dziękuję za wszystkie maile, na które nie odpowiedziałem jeszcze. Nie dam rady. Zrobię to y, sukcesywnie. Dziękuję wam za wielu, wiele życzeń, bo wielu nie wiedziało, nie wiem skąd, ale wiedziało, kiedy mam urodziny. Dziękuję za cały respons. Dziękuję przede wszystkim za rok zdobywcy. A właśnie, zapomniałbym. Uwaga, dziewczynki i chłopcy, najważniejsza informacja ever. Są raty w roku zdobywcy. Należy wybrać, dołożyć do koszyka, wybrać przelewy dwadzieścia cztery i tam jest raty, na dole są raty i płatności podzielone i wybrać Santander i wszystko działa. Szczegóły znajdziecie na grupie Mediteusze i na Facebooku, jak to jest. My jeszcze z Łukaszem nagramy wideo na ten temat, także ono będzie dostępne również na YouTubie, ale są raty, należy już, jak chcesz, to ciśnij. Dobra, to tyle. Panie i panowie, dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, Mediteuszki i Mediteusze. Weekend, czas zacząć. Do usłyszenia.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.